Protest dzisiejszy jest kontynuacją protestów ze stycznia. Niestety tamte protesty nie przyniosły efektu, nie widzimy dalej refleksji w Komisji Europejskiej odnośnie całego Zielonego Ładu i odnośnie importów towarów rolnych spoza Unii. Niestety propozycje zaproponowane odnośnie ugorowania na przykład, że możemy zasiać 7% powierzchni roślinami białkowymi, ale nie możemy opryskać ich na chwasty, są absurdalne, bo doprowadzą do jeszcze większej eskalacji chwastów, tak? Kolejna sprawa, proponowane przez Komisję Europejską licencje na wwóz towarów rolnych z Ukrainy, gdzie rokiem bazowym chce się przyjąć rok 22 i 23, gdzie było najwięcej tego importu, są skandaliczne wręcz, tak? Nie możemy do tego dopuścić, to będzie koniec rolnictwa rodzinnego w Europie.
Cała Polska protestuje pod trzema postulatami. We wtorek była wspólna rozmowa z ministrem rolnictwa. Wszystkie przedstawiciele ze wszystkich związków rolniczych zebrali się i rozmawiali. Jednogłośnie stwierdzili 3 razy stop. Stop dla Zielonego Ładu, stop dla importu towarów rolno-spożywczych z Ukrainy i stop dla ograniczenia hodowli. W Namysłowie chcemy, żeby ten protest przebiegał jak najbardziej bezpiecznie, ale musimy to zrobić ze względu na to, że w rolnictwie się nie dzieje dobrze. Musimy głośno to pokazać. Moje gospodarstwo jest nastawione typowo na produkcję roślinną. Mam burak, rzepak i pszenicę. Jeżeli nie zajmie się Unia Europejska tymi trzema postulatami, a w szczególności, że już widać, że najprawdopodobniej wraca piątka dla zwierząt, to nie będzie, to są wszystko naczynia połączone. Całe rolnictwo jest ze sobą współzależne. Jeżeli zlikwidują zwierzęta, nie mogę mówić o tym, że będę producentem rolnym, z takiego względu, że 70% produkcji roślinnej idzie na paszę. Jeżeli zlikwidują hodowlę, my jako rolnicy produkujący zboża nie będziemy mieli prawa bytu.
Ten protest nie jest skierowany przeciwko nikomu, a dla obrony wspólnej sprawy, dla obrony grupy zawodowej, która może stanowi raptem 10-12% populacji, ale nie wyobrażamy sobie po prostu świata chyba bez rolnictwa, bez producentów żywności. Mamy takie proste hasła. Dzięki nam, rolnikom, jesteście najedzeni, jesteście odziani i od czasu do czasu jesteście weseli, ponieważ bez nas będziecie głodni, nadzy i trzeźwi.
Proszę zrozumieć, że alkohol produkowany jest ze zboża, ziemniaków, kiedyś, teraz mniej, ale głównie jest to zboże. Na przykład piwo bez jęczmienia się nikomu nie uda i bez przyprawienia chmielem. Dlatego słuchajcie nas, zrozumcie nas. To jest protest absolutnie apolityczny i nie skierowany przeciwko nikomu, tylko dla obrony wspólnych praw. Żeby nikt nam nie kazał nakazem ugorować jakiś 4%. Nie wiem, czy mieszkańcy miast wiedzą, co jest ugorowanie. To jest po prostu zostawienie pola na rok bądź na dłuższy czas nieobsiewanego, gdzie będą rosły chwasty, gdzie później, żeby to doprowadzić znowu do produkcji, będzie trzeba użyć chemii, a chyba nie o to chodzi. Dlatego walczymy z absurdami. My chcemy chronić środowisko, ale nikt lepiej od rolnika, który wychował się, całe życie żył blisko natury, nie rozumie jej potrzeb. My rozumiemy potrzeby, tylko nie chcemy formalizacji, nie chcemy zmuszania nas do tego. Ja prowadzę około 200-hektarowe gospodarstwo nastawione tylko na produkcję roślinną, dlatego też bardzo istotne jest dla mnie zapewnienie czy kontynuacja tej równowagi. Niech ci, którzy wytrzymali mimo trudności i produkują jeszcze, hodują, produkują mleko, produkują wołowinę, produkują wieprzowinę, produkują drób, żeby robili to dalej.
Mówimy dość poniewierania rolników i zmuszania nas do różnych dziwnych rzeczy, więc sprzeciwiamy się tym. Jest to głos nasz, żeby usłyszany był w Unii Europejskiej i dał do zrozumienia ludziom tam, którzy podejmują decyzje, aby wycofali się z takich bzdurnych, bzdurnych pomysłów.
Mówimy stop Zielonemu Ładowi i nie zgadzamy się na politykę Brukseli. No i chcemy coś z tym zrobić.
Sprzeciwiamy się polityce rolnej, którą nam funduje nasz rząd, obecna władza, miniona władza. Nie możemy zgodzić się na to, co się dzieje, na to, że narzuca nam się różne zasady, z którymi nie możemy sobie poradzić, czy to ekoschematy, czy wwóz zbóż, płodów rolnych z terenu Ukrainy. Jest to coś, co nam bardzo szkodzi, na czym niesamowicie tracimy. No i musimy zaprotestować, zademonstrować, że nie zgadzamy się z tym, żeby coś w tym kierunku się zmieniło.
To nie ostatnie, to już od dłuższego czasu się dzieje, no nieciekawie można powiedzieć, nie? Od kilkunastu lat, bo to nie jest, że to od roku, od dwóch. No a teraz jest no coraz gorzej i ciężej, można powiedzieć.
Protestujemy przeciwko niekontrolowanemu importowi towarów rolno-spożywczych z Ukrainy oraz Zielonemu Ładowi i wszystkimi związanymi z tym obostrzeniami. Tracę na zbożu, cena nam spadła z 1600 na 600, no więc strata jest spora.
Tracimy na coraz większej biurokracji, bo coraz więcej czasu nam to zajmuje. Chciano nam wyłączyć 4% powierzchni z produkcji, tak? Więc to jest kolejna ogromna strata dla nas.
Jesteśmy na proteście w województwie opolskim. Strajkujemy w ramach solidarności z wszystkimi krajami Unii Europejskiej, z wszystkimi rolnikami. W Polsce jest zarejestrowany też strajk 30-dniowy. My w województwie opolskim strajkujemy 10 dni. W dniu dzisiejszym 9 to są strajki przejazdowe, głównie przy wszystkich zjazdach z autostrady, które mamy, od Strzelec Opolskich do samego Grodkowa. W każdym dniu, w każdym powiecie coś się dzieje. Wszystko można śledzić na stronie Agrounia Opolskie. My to uaktualniamy, przekazujemy dane wojewodzie, że też na stronie Urzędu Wojewódzkiego znajdą się informacje, gdzie mogą być utrudnienia. Dzisiaj są strajki w postaci przejazdów, a w następnych dniach to są strajki już zgłoszone w postaci zgromadzeń. I zgromadzenia niektóre są nawet 24-godzinne. Dzisiaj też w województwie opolskim, oprócz strajków, które mają miejsce na drogach krajowych, powiatowych i wszystkich Opolszczyzny, prowadzimy akcję informacyjną dla konsumentów. W ciągu 10 dni będą rozdawane takie ulotki pod marketami, nie marketami, w każdym powiatowym mieście. Chcemy uświadomić konsumentów, dlaczego strajkujemy. Że ten problem nie tylko dotyczy rolników, ale nas wszystkich, bo jeżeli rolnik nie będzie produkował, to zabraknie żywności nam i będzie zaburzone bezpieczeństwo, jeżeli chodzi krajowe.